Jestem, gramy w tego Bober!
Bober, kurwa!
Uber! Uber Construct!
Dzień dobry, witamy was w Bober Construction i to jest to demo.
Lecim.
Zagramy sobie w pierwsze chyba 5 albo 6 levelków. Zobaczymy, z czym to się je.
Mhm.
Bardzo ciekawa gierka ponoć i polskich twórców bodajże. Let's go!
Tak, polecamy.
No bo Bober!
Polska jakość. Wspierajcie polskich twórców.
Polska jakość i patrzcie, to my teraz
A, to tak.
I Polska górą.
kurwa Polska górą i budujemy.
Polska jakość.
Dawaj!
Co my tu mamy zrobić?
Domki do wynajęcia.
Ja tej czcionki w filmach używam, yo.
Spokojne <laughs> przedmieścia.
Czekaj, co my mamy? Skok. Oj, nie widziałem, tu był skok.
To kto skipnął?
No właśnie ktoś kurwa skipnął. Wrzuć drewno do piły stołowej.
Wrzuć drewno do piły stołu. Okej.
O, let's go!
Dobra.
Czekaj.
Siemka.
Tym się bierze.
O Jezu, my mamy takie ręce, patrz to.
O. Woohoo!
Dolnym się skacze.
Bierze.
A poczekajcie.
Co wy robicie?
Pod B się skacze.
Nie ma tu...
O, sterowanie.
O, jest sterowanie. No, no, no.
Dawaj, no, pokaż. Interakcja tu, skok i poruszanie.
Poruszanie Tyle.
Tylko tyle. Pff.
Nie ma sprinta.
No i dobra. Let's go! Do roboty, kuźwa!
Ciekawe, jak nam to pójdzie.
No po kolei! No kurde, co się wpychasz?
Do roboty, kuźwa!
No nie wpychaj się, chamie.
Montować! Montować ściany!
Ej, to ja to przyniosę.
Montować ściany, kuźwa! Każdy...
Jeden od montowania, drugi od robienia, a jeden od kłody.
Tak jest! Panie majster, kiedy przerwa?
Okej.
No, czekaj!
No <laughs> nie to chciałem.
Nie ma przerwy.
No kurde, Rocky.
Panie majster! No zostaw mi to!
No nie to chciałem. <laughs>
Panie majster!
Ej, co odłączasz? Podłącz.
Tu powinna być fizyka, że ja was tą kłodą mogę zwalić.
<laughs> Ej, ej, ej.
<laughs> Dobra robota i dobrze się dzielimy.
Panie majster, czy mogę prosić zaliczkę?
Nie.
Nie.
No nie chciałem tego,
Eee, panie majster!
Ale dobra, już w sumie starczy, bo już
chciałem to.
Szybciej.
zostało ostatnie.
<laughs> Bum! Skończone!
I tyle. Czy to jest cały level?
Wow. Cały level, tak.
No ja! Dobra robota!
Ej, na złoto.
Let's go!
Bober Construction.
Na złoto zrobiliśmy, yo.
No ja, domki do wynajęcia. Tutaj trzeba będzie więcej robić.
Dawaj.
Wrzuć drewno do kruszarki, następnie wrzuć troty do prasy, żeby...
Mhm. Okej. O,
<gasps>
Płyta OSB.
tę płytę USB.
USB.
Płytę USB robimy.
Where am I?
God.
O, tutaj jestem, dobra. Benz.
Dobra, do kruszarki. Kruszarka jest tu.
Ja podłączę nam wszystko.
Tu.
O, wszystko działa.
Dobra, to ja Chucken kłody będę wrzucał, a ty idź z tym do tego drugiego.
To bierzemy tak, wiaderko. Ja się zajmę wiaderkowaniem.
No to Chucken układaniem.
A ty prasa, prasa, prasa i ten, no.
Dobra.
Let's go!
Dobrze.
Tak jest, każdy ma swoją robotę.
Jak ja mam ustawić tą ściankę? A, w ten sposób.
Ech.
Po prostu podchodzisz.
Ja pierdzielę kot.
No czekaj, weź się do roboty!
No kot mi coś zrzuci, chwila.
Chrzanić kota, tu robota jest ważniejsza.
Dobra.
Bober, kurwa, weź się do roboty.
<laughs> Bo cię
<laughs>
Myk.
ocenimy na leniwego.
No. No.
A można w ten kabel wejść i on się rozwali?
Aha.
A dobra, to nie ma co naprężać.
I my, i myk.
Możesz odczepić.
Pup.
I
Kurwa,
Ale to...
myk.
taka robota to ja rozumiem, no.
No łatwe.
O, sorry, odpiąłem ci.
To powinno być...
Ej!
No...
Odpiąłem ci, już podpinam.
Co robisz?
Sabotażysta!
<laughs> Sorry.
<laughs> Impostor pieprzony!
No bo... <laughs> Ja bym go wygłosował.
Czerwony, tak jest. Czerwony impostor.
Ale to powinno być tak, że jak wchodzimy w siebie, to nagle wypadają przedmioty czy coś.
<laughs> Oh no. A, nie! <laughs> Ej, jak skaczesz, to chodzisz szybciej.
Tak?
No zobacz, no zobacz.
Serio? A faktycznie.
Ej, yo, speedrun!
No podsuńcie dupy, ostatnie niosę.
Szybko!
No.
Tylko że nam to i tak nic nie robi różnicy, bo maszyna działa jak działa. A, dobra.
Ej!
I złoto!
No i kurwa.
Dobra robota, złoto. Speedrunujemy.
Speedrun. Ej, to będzie short na YouTubie.
Osiedle blisko... A, tutaj już pięterka wchodzą.
2 minuty. 2 minuty mamy na złoto.
Tu już wchodzą pięterka. Dobra, i tak, nie skupiamy się na tym. Nie wiem, co mieliśmy zrobić.
Dawajcie!
Nie wiem, co mieliśmy... No, ale może byś podłączył maszynę tu?
Chyba...
O.
A.
Ja robię tak, wiaderko.
Czyli tu i tu trzeba.
To ja biorę wiaderko.
O, ja na górę muszę się dostać.
Tutaj jest, no. Czekaj, to też podłączę. Jeden musi być na piętrze, no.
To ja idę na piętro. O, no nie to.
Okej.
Dobra. Czyli takie tutaj wchodzę, tutaj robię tak, tu ci robię prasę.
Hop.
I let's go.
Mhm.
A na górze po lewej jest w ogóle informacja co jak. W ogóle to trzeba po 4 rzeczy.
To by się przydał czwarty gnojek.
O. No mówiłem, że potrzebujemy Admirosa.
Oj, przydałby się czwarty gnojek. Deski też będą potrzebne, tak.
Nie mogę nic zrobić.
Najpierw deski, najpierw deski.
Muszę najpierw deski, najpierw deski. Rzuć mi deski.
W sensie te, co już tu zrobiłem, tak?
Tak, najpierw czyste deski, no.
Ta.
A ja już to porobię materiały trochę.
Dobra.
Trochę tej sklejki porobię tutaj.
I tylko te 4 sklejki trzeba.
Ta.
Cztery deski, cztery sklejki. No.
Jeszcze jedną, czy nie?
Jeszcze jeden fundament z deski.
Ta, jeszcze jedną.
A ja idę robić tutaj sklejkę jeszcze. Jeszcze jedna sklejka, tak?
Mhm.
Dobra.
Chyba. A to zrobimy.
A!
Żeś skoczył.
Dawaj, dawaj speedrunno.
No!
<laughs> No dawaj.
No nie sabotuj!
No, no nie mogę! Co jest?
Sabotujesz gierkę.
Nie sabotuję. Dobra. Let's go.
Dawaj.
Szybciej! Szybciej!
Easy peasy.
Szybciej, świeżak!
A mogę ja tu wskoczyć do maszyny?
Szybciej!
No i easy.
Eee!
Osiedle blisko lasu.
Prosizna! Głowa. Bobry to jednak potrafią budować.
Miasto tętniące życiem.
Poczekaj, czekajcie, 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 czekajcie.
2 minuty.
Tutaj musimy najpierw zobaczyć. Continue. Wrzuć piasek do pieca, żeby powstało szkło.
Okej.
Następnie włóż do prasy, żeby uformować szybę.
O, szyba.
Ho, ho, ho!
Okej, dobra, czyli...
O god.
Nie wiem, co tu trzeba zrobić.
A bo tu auta jeżdżą.
A gdzie piasek?
Jeżdżą auta.
A, piasek stąd.
Czekaj, najpierw trzeba podłączać, kuźwa, te maszyny.
Au!
O, czekaj.
Ej, bo tu jest respawn długi.
Okej, piasek.
Piasek. Tu masz szkło.
Po prawej, po prawej, po prawej, po prawej.
Tu mam do robię...
Tutaj,
Ale nie tu?
tu jest szkło. A nie, najpierw do pieca.
Tu trzeba zrobić.
Dobra, najpierw do pieca, no. Tylko najpierw trzeba zrobić, dobra, ja się zajmę stelażami okien z
Okej.
Ja muszę to podpiąć?
desek. Let's go.
Nie.
Co teraz trzeba było zrobić?
Co trzeba zrobić tutaj?
Może drewno trzeba tam wrzucić, żeby się paliło.
A, nie, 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 to wiaderka tu trzeba wsadzić, była ikonka.
A tak, drewno trzeba, drewno faktycznie.
Drewno i ikonka, no.
Dobra, zrobiłem już te.
Mam to, mam to.
Zrobiłem okna. Teraz tylko szkło. Skupmy się na szkle.
Piasek, piasek, piasek.
Let's go, let's go. Piasek i szkło. Dobra, wsadzamy do pieca. Bum.
No to ze skakaniem faktycznie lepiej.
<laughs> Ej, ale chłopaki, no to szkło trzeba zamontować. Dobra, ja się tym zajmę.
Oj, tylko nie stłucz go.
Chyba nie można.
Chucken, weź drewienko.
Nie wiem.
Da, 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 da. Tu macie jeszcze tą.
To ostatnie już
I to już...
A nie!
formujemy.
No.
Coś ty, Max, zrobił z tym.
Da, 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 da.
Jezu, Chucken, już myślałem, że ty spadniesz z tym.
A!
No!
<laughs>
O!
Ej!
Dawaj mi szkło!
Co to?
<laughs> Ej, sklonowałem szkło!
Ej, co jest?
Dawajcie szkło!
Ej, nie mogę się ruszyć!
A! Dawajcie mi szkło, szybko!
Ej, my wrzuciliśmy dwa.
Ojoj.
Ale lag, what the fuck?
Dobra, go, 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 go.
No Aha.
Wrzuciliśmy dwa!
No, nie
Co?
No.
wolno wrzucać dwóch! Pojedynczo!
Wow. No idź po
Szybko!
Oh god.
piasek.
Piasek!
Oj, to będziemy powtarzać. Będziemy powtarzać.
Chłopaki! No co wy, no nie, no majstery, kuźwa.
To Chucken wsadził!
Wypierdzielaj mi z tym drewnem. O. <laughs>
I teraz Chucken naprawiaj to.
Dobra, tam nie będziemy powtarzać, nie musimy mieć wszystkiego na złoto.
No dawaj, niech to jest przedostatni level już.
Naprawdę? Nie wiem.
No mówiłeś z 5?
Poki.
No ja nie wiem, no to mówiłem, że z 5, ale czy to na pewno 5?
To zobaczymy, jak będzie malutko, to możemy powtórzyć.
Pop! No, montuj to. Nie, majstery, kurwa.
Kura rura.
Czekajcie, muszę iść zamknąć kota, bo zrzuca tam rzeczy na korytarzu. Ja pierdzielę.
Więcej jest, więcej niż 5.
Więcej?
No, zobacz, tam jeszcze dalej są.
No to...
Chrzanić złote medale.
To tutaj 3,10 domek nad plażą, okej. A mamy jakieś upgrade'y czy coś?
No co ty? Ale chyba, żeby odblokować poziom, bo mamy 11 punktów, widzisz, u góry po lewej.
Mhm. Ale to nigdzie jakby nie ma napisane ile na kolejny poziom.
Więc może to... Ile wymaga, no. Może nie jest to wymagane.
Co to za kubek KFC tam?
Tam jest jakaś chyba maszyna do przenoszenia, widzisz? Widać, że można ją przenosić, za rączkę chwycić. Jeden będzie musiał na piętrze chyba robić, bo są trzy maszyny na piętrze, jest piec, drewno i piasek.
O Jesus.
Okej.
O ja pierdykam.
No.
No tutaj już dłuższe zadanie na
Jestem.
A nie, to nie jest piętro, to nie jest piętro.
3,10.
Dobra, let's go.
A tu nic nowego.
Najpierw podłączamy. Gdzie tu jest ten?
Co tu trzeba zrobić, bo ten...
Gdzie?
Gdzie mamy podłączyć?
Gdzie są kłody?
Ja nie wiem, gdzie mamy to A to jest generator!
Tu.
Dobra, okej. Czyli to robimy tu.
Ale to jest jeden kontakt tylko.
Generator. Generator, tak.
I teraz robimy tak. I to trzeba będzie zmieniać. Nie, czekaj, jak tu podłączyć generator? O, widzisz, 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 widzisz?
Nie wiem, ja się zajmuję drewienkiem.
Patrz, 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 patrz. Bum. Oh my god! Dobra.
Idę prasować.
No ale żeby mieć pracowanko, to trzeba, muszę ci przesunąć to.
O Jezu, zaplątałem się w kablach.
Muszę ci przesunąć to i teraz ty podłączasz to.
Dobra.
No!
Ale oddajcie mi jeszcze kabel tylko na jedną kłodę.
Dobra, idę. To ja się zajmuję tym. Dawaj. Nie tu, nie tu, no tu, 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 no, tu.
Nie trzeba, ej, nie trzeba sklejki.
A, tu.
Co ja zrobiłem? No,
Dobra.
No ty...
sklejki nie trzeba.
A fuck!
Trzeba będzie sklejkę, tylko najpierw musisz mieć drewienko. Tu. Najpierw drewienko.
Bo widzicie, ile potrzeba itemów na górze po lewej jakby do każdego zadanka.
Tu drewienko. Teraz...
No nie.
No drewienko już ci zrobiłem przecież!
No nie!
No ale ja mam sklejkę, nie mam gdzie jej
No to sklejka na ściany!
A nie, zrobiło, dobra.
A, dobra.
No.
Dobra, drewienko to gdzie?
Najpierw z drewienka robisz stelaż.
O tu, dobra.
O właśnie. I drewienka już nie potrzebujemy, więc teraz tylko tutaj.
Tak.
Pracujemy.
A nie, jeszcze potrzeba dwa.
Musimy najpierw zmielić, mordo.
Aha.
Jeszcze dwa potrzeba. Widzicie na górze po lewej to...
No to mielarka ma swój kontakt. O Jezus.
Tak. Co się stało z tym kablem?
Mielarka musi być cały czas podłączona.
Ale katastrofa.
Okej.
Myślałem, że weźmiesz to drewienko.
Czyli drewienka jeszcze potrzebujemy. Dobra, do pieca dam. No, czemu nie mogę?
Dawaj do pieca.
A, bo już jest, bo już jest. Dobra. To ja to wezmę, Chucken.
Oh god.
Mhm.
Okej.
To jest Rocky tam.
A, to Rocky.
Chuck and Doggy.
No, okej. No, podepnij.
No. No.
Podepnij! I nie ruszaj się! <laughs>
Potrzebujecie jeszcze tego?
Najpierw szkło. Wait.
Mogę to puścić.
Przejdę tędy, o.
Nie,
Fuck!
No Rocky!
Rocky!
Jak, gdzie to?
No podłącz to!
Auto od boku.
Dobra, zrobiłem.
Coś jeszcze potrzebne?
Tam jeszcze macie stelaże. Stelaże jeszcze trzeba do okien zrobić. Drewienka. Szybko. I 3 piaski potrzebuję. Nie, 2 piaski. Sobie. O Jezus Maria.
O Jezu, ale lag.
Wow.
Obcięte drewienka, Rocky.
Ty...
Obcięte drewienka.
Kuźwa! Bo laguje!
Obcięte drewienka.
Lagi mam.
Let's go.
Kurde, nie to miałem zrobić.
Do piły. Do piły, do piły, do piły, do piły.
No to
To już
Ja
potrzeba tego.
generator.
boję się puścić szkło, żeby mi nie wybuchło w ręku.
O, ciągniemy, Rocky! Ciągniemy!
<laughs> Ciągaj wafla.
Dawaj, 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 dawaj. Szybko, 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 szybko. Dwa, takie dwa.
No, Chucken!
Ono... Sorry.
No nie odpinaj tego, no idź w drugą stronę.
No what the fuck!
No jesteś w kablu, to odsuń się od kabla w drugą stronę, no.
Kurde.
Fizyka.
Zrobiło?
Jeszcze jedno. Róbcie mi tam stelaż, szybko.
To Rocky nieś.
No, Chucken też nieś.
No nie mogę tego wziąć. Nie mogę tego wziąć.
No kurwa! Jeszcze jedno szkło jest potrzebne!
No nie mogę tego wziąć.
Aaaa!
Rocky, spróbuj to wziąć.
Czekaj.
No! Czy to się pali?
No ty możesz, ja nie mogłem.
<laughs>
Dobra.
Łaje.
Robię jeszcze jedno szkło. Jeszcze jedno szkło.
To już to skończcie.
Będzie brąz.
Podłącz mi szklane, szklane szybko. Szklaną maszynę. Trudno, że brąz.
No nie mogę brać rzeczy, co się ze mną stało?
Chucken!
No nie mogę brać rzeczy, no.
Serio? O.
Wyjdź mi z tego kabla!
Nie mogę brać rzeczy, why?
Zepsułeś się!
Idę do piasku. A, nie da się.
Oh my god!
O.
Brąz.
O Jezu, ale słabo.
<laughs> Bardzo słabo.
Nie mogłem brać rzeczy, what the fuck?
To zobaczymy teraz, czy będziesz mógł.
No właśnie, jak będziesz nam nieprzydatny, wrzuć żwir.
<clears throat> Asfalt.
Asfalt.
<gasps>
Żwir i smoła, no dobra.
Okej. Podłączam.
O god. Żeby zrobić żwir, potrzebujemy
Że
A gdzie są drewienka?
mielić kamień.
Gdzie są drewienka? Gdzie są... Nie mamy drewienków?
Nie, robimy tylko asfalt.
A, tylko asfalt, dobra.
A to jest crusher.
Ta.
Mhm. To czekaj, najpierw tu.
Bierz ktoś wiaderko tego.
A po co nam jest ten? Czyli najpierw trzeba rozsypać?
Do smolarni? Tu? Nie. Gdzie mam to włożyć? Jak ja mam zrobić ten asfalt?
A co tutaj? Czekaj, tutaj co robimy?
Co?
Mam żwir? Tu? Nie, to jest wyrzucanie.
Tu a, zobacz, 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 robię to.
Aha, oj, ej, fajne.
No, tylko potrzebuję...
Jak ja mam ten żwir?
Co ty tam wrzuciłeś, Rocky, do tego wózka?
Tu były dwa wiaderka czegoś, już gotowe były.
To są zwykłe kamienie.
Smoła, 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 dolejcie mi smołę tutaj.
Jak zrobić smołę?
To trzeba kamień i olej.
Do wiaderka!
Kamień i olej trzeba.
Do wiaderka! Let's go. Czyli rozkruszone kamienie do mojego wózka.
To i to.
A i teraz, nie, już są rozkruszone.
Do mojego wózka.
Teraz smołę ci muszę dać.
Tak. Let's go, tak jest. Ja teraz to muszę rozprowadzić tu.
Dobra.
To ja olej biorę, Chucken, a ty weź kamyczka.
Okej, jeszcze.
Masz kamyczek, Rocky.
Kuźwa! Mm.
<laughs> No dobra, będzie na następny raz.
No.
Druga smoła.
Ta.
Czekaj, druga smoła, druga smoła. Okej.
Lecę.
No to jest proste.
No teoretycznie tak. Okej.
Bierz ten olej, bierz.
Myk. Biorę tam ten olej.
I poczekajmy.
Okej. Tylko czemu jestem taki wolny?
No dobra, to jest do
Okej.
No,
Wystarczy,
zrobienia już.
zdążymy.
wystarczy, wystarczy, już wystarczy.
Ale nie, jeszcze przed domkiem widzę, że musimy zrobić.
Co? A jest przed domem, faktycznie! Dobra.
Ojo!
No to na dwa wózeczki można byłoby iść. <laughs>
No.
Znaczy nie, damy radę. Bo to nie jest duży obszar.
Let's go! Szybko!
W razie czego chodź, Chucken, rób.
Już robić, tak, już idźcie robić, no.
Idź kamień, bierz kamień, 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 kamień.
Daj kamienia! Jap, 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 jeszcze! Jeszcze jedna dostawa i będzie git!
Dawaj, Chucken, będzie złoto!
Biegnę.
No wrzucisz, wrzucisz, możesz wrzucić mi to.
Go!
Dawaj.
Go!
Dawaj.
Szybko, szybko wrzucaj!
Kilka sekund.
Jest!
<laughs> Takiego bobka małego trzeba było. Pyk.
<laughs>
Ładnie.
Wśród ruchliwych ulic, oh god.
<clears throat> Wśród ruchu. Ojoj.
Wrzuć piasek, wodę i cement do betoniarki.
O, włama!
Następnie beton wrzuć do prasy i wyciągnij płytę chodnikową. <laughs> Dobra, let's go.
Jezus!
Czyli tak, prasa jest potrzebna.
Ja biorę piasek.
Wodę?
O matko. Dobra, najpierw beton...
Ja piasek.
O, uwaga, no Max, uważaj.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, czekaj. Tak, ale... A, to ma tutaj, dobra. Podłączam jedno, podłączam drugie. Czyli tak, to, betoniarka, let's go.
Dobra, biorę kolejny piasek w razie W.
I beton, dobra, robione.
Robi się. I ja robię teraz to. Teraz to. A, tu woda. Kurde, do wody mi dało. O Jezus Maria, co ja tak wyrzucam tu?
Myk, proszę bardzo.
Dobra, ja biorę płytę, już układam.
Biorę wodę.
A gdzie mamy ją ułożyć?
Ja biorę piasek.
Gdzie mamy ułożyć tą płytę chodnikową?
Chyba po drugiej stronie ulicy.
No way. No way, ja tu nic nie widzę.
Tak, bo ruchliwa ulica.
Ja tu nic nie widzę!
<laughs> Gdzie jest ten cement?
Co? Jak mam to ułożyć teraz?
A tu.
Co? Nie układa mi! Co? Jak?
Nie wiem.
No.
Czekaj, jak ten cement? Po prostu wsadzić?
Ale co jeszcze?
Coś jeszcze?
No mam płytkę i co?
A bo my musimy jeszcze cement tu wylać, żeby tą płytkę położyć.
Dobra. Cement, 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 cement. Tak, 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 tak. Czyli tak, tu. Tu wsadzamy. Tu. To jest to, piasek. Let's go.
Piasek.
Woda. I ja to będę brał do tego. Jak to się zrobi, to ja to biorę do swojego i idę tam wylać i układać.
Ja idę też, ja muszę też zrobić, bo druga płytka też tam jest.
Mam. Dobra.
Dobra, to ja tu będę ogarniał.
Okej.
Mhm. To wrzuć Roki ten piasek od razu, który jest obok. To jest piasek u góry.
Co jest?
Już, już, już.
Co jest? No nie.
A to... Max, piasek ty musisz tam wysypać. Patrz na ikonkę na górze po lewej.
Okej, see.
Aha, to tylko piasek.
No, no, no.
No i wodę nalałeś, mamy dwa wiaderko wolne u góry.
Dobra, dawaj od zera. Dawaj od zera może. To zrobimy na złoto.
Czekaj, dobra, chrzanić te oceny, Boże jedyny.
A jestem perfekcjonista.
No to sobie zagrasz potem sam w tą grę, no.
<laughs> Dobra, bo jeszcze pogubiłem.
Dobra, czyli najpierw piasek.
Nie mam wiaderek.
I teraz masz wiaderko tu.
No kuźwa.
<laughs> A!
O! Aha.
A, i tyle, okej, dobra.
Czy ono... <laughs> Dobrze, wiaderka nie
Aha.
Kuźwa, bo to między nogami kabel.
znikają. Róbcie płytki, ja się zajmę piaskowaniem. Póki co, zajmę się piaskowaniem. A, dobra, klik. I.
No to, czekaj, no to... No Max powiedział,
Prądeł.
No wiem, wiem, ale robiłem ten.
róbcie płytki, a ty coś...
No ale ja mówię, robię piaskowanie, no.
Płytkę.
Ty byś mi pomógł, Chucken.
No tylko, ty tylko piaskujesz.
A ty płytkę położyłeś. A, dobra, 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 dobra.
Tak.
Okej.
Idę z sandem.
A po co? Ej, dobre.
No, żeby wsadzić do tego.
<laughs> Tu potrzebujemy? Nie, dobra. Czyli piasek już mam cały.
A to już...
Piasek cały, teraz tylko płytki. Woohoo!
Beton jest pod tym. Tu, złóż beton do prasowania.
Betoniara!
A, bo ja już wezmę.
Jak mi rzuciło, co jest?
Betoniara! Betoniara! Łup.
A bo jak się robi przedmiot, to postać może złapać za niego,
Łup.
Ty, czas nam się kończy.
tak. No, będziemy musieli powtarzać.
Oh no. Ostatnia płytka. Nie, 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 pop!
Max, chodź.
O, ale ledwo. 4 sekundy
Jej!
Czyli to jest jednak na
chyba. Nie, 9.
Dobrze!
czas.
Tak, tak.
No.
Po brązie już koniec. Nie wykonałeś zadania i zwalniają cię.
Po brązie jest już gówno.
Czyli 10, 10, 3.
O, 2 levele zostały. A, 3.
Bo to jest ósmy.
Dobra.
Okej, let's go.
Nic nowego.
Chyba nic. O matko!
Dobra, piasek. Znowu patrzcie na kolejność jakby.
Nie, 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 czekaj, czekaj.
Znowu piasek trzeba wrzucić po prostu.
Tak, ale najpierw, ale jeszcze okna są do zrobienia.
Tak.
Ja się zajmę stelażami.
Ja piasek.
Ja piaskiem. O. Ja powiedziałem, że piasek.
No już jestem przy piasku.
T, P, T,
No dobra, to ja zacznę
To wyłóżmy
P, T, P, T, P.
beton robić.
ten piasek od razu.
To ty wykładaj, a ja zacznę tu
Mhm.
Ja wam później pomogę, tylko sobie jeszcze sklejkę będę musiał zrobić.
betona robić.
I będzie ściana gotowa. Tu jest tak. Tylko
Czy ja przejdę tędy? Oho, ja nie przejdę.
No nie, oczywiście, że nie. Teraz
Dobra, piasek zrobiony.
Co ja potrzebuję?
to jest tu.
Wody, a cement.
Tego już nie trzeba.
Czekaj, to ja rzucam.
Mhm.
Tu, tu. Macie gdzieś wiaderko wolne? O, jest do góry, dobra.
3. I gdzie jest woda? Gdzie jest woda? Where woda? Tu jest woda.
Jesteśmy na wyspie, chłopie.
Potrzebujemy 3 płytki.
Naokoło masz wody. <laughs>
<laughs>
Dobra. Teraz to dajemy tu.
Nie mamy wiaderka, Roki, teraz.
Tu. I zaraz, zaraz będziecie mieli, spokojnie.
Nalałeś wody.
A czemu nie podłączyłeś kabla, kuźwa?
Cyk. Macie wiaderko? A, <laughs> nie przejdę tutaj, dobra.
Uff, musisz...
To tu.
Fuck.
Mogłeś tędy przejść, Max, tu.
A, tu jest przejście, dobra.
Dobra, ja umarłem z wiaderkiem, jak coś.
Ale wiaderko nadal jest pełne wody.
Okej, let's go. Co teraz?
Nie, tu jest puste.
Tak.
Co mam wam robić?
Tu, bo Max tu rzucił. U góry się zespiło to twoje wiaderko.
W czym wam mam pomagać? W czym wam mam pomagać?
No beton, już tylko beton został.
Płytki prasować trzeba.
Prasować płytki, dobra. Czyli...
I przenosić rzeczy do betoniary. Sio!
No co kurwa? Dobra, to ja biorę płytki.
Rzuć mi ten, z góry to wiaderko. Albo dobra,
Już.
A spiaskowaliście
już pójdę po nie.
No to idź.
już, tak?
Ta.
Dobra. Kloink. Tak, okej, dobra. Piasek do betoniary jest potrzebny, tak?
Dobra, cement jeszcze jeden Chucken idź.
Ta.
Czekaj, biorę, biorę, dobra, let's go.
Biegnę.
Tu kładziemy tu. Tu macie wiaderko, jakby co.
I elo. Już starczy.
No ale i tak musicie zanieść cemencik teraz, tak?
Ta.
No tak, ale już starczy, już więcej tu
Dobra.
Prasować.
nie trzeba robić, no.
Jej! Będzie złoto!
<clears throat> Będzie złoto.
Juhu!
Idę sobie umrzeć. Nara.
Ej!
Wow, jak się utopił.
<laughs>
<laughs> Chlup.
No i no!
Bobry nie umie pływać, co jest?
Bober! Kurwa, let's go!
Nad rwącym potokiem.
Czy tu będzie coś nowego?
Ile tam było czasu?
Nie będzie niczego nowego. Dobra, zajmujemy się najpierw każdy swoim.
Dobra.
Czyli kamień i olej.
Co to muszę? Kamienie.
To ja idę po olej.
To ja będę rozkruszał.
Dobra.
Trzeba 2 rozkruszyć.
Okej. No, to, no.
To bier.
Okej.
Smoła, let's go. To Chucken już tam się zajmij tym.
Mhm.
A to jeszcze drewienka są potrzebne.
Jop.
Dobra, tutaj ci odkładam. Co jest?
Ja tu kamyczka porobię jak coś.
Czemu mi wysypało ten piasek? Te kamienie.
Dajesz, wrzuć mi.
A nie, one już są, dobra.
Wysypało?
Są. Nie, dobra, są.
Możesz mi od razu je wrzucić.
Wrzucone były.
No Roki, wrzucaj mi je od razu. Możesz je wrzucić.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Patrzcie, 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 patrzcie. Tu, dobry pomysł, żeby to rzucać.
O, zawaliście.
Ja wyrzucę tego tam sporo, żeby później to zrobić.
Masz Chucken?
Jak się obrócić? Jezus.
<laughs> To co ja robię?
Jak to ciężko.
Juhu!
Ej, bardzo dobrze.
Juhu! Tak, tak! Trzeba tam rzucać.
Już nie musisz ten betonu.
Wystarczy tyle?
Już mam betonoza, ta.
Ej! A już nie trzeba.
Dobra, idę robić te. Idę robić drewienka już szybko.
Dobra.
Go, go, go. Trzeba podłączyć maszynę. Gdzie ona jest? Do generatora. Dobra, let's go. O, fuck off. Nie, nie, skocz, skocz, Rocky!
Ja idę mielić, bo trzeba będzie sklejkę zrobić.
Spoko, robię, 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 robię. Ty rób. Nice. Tak, trzeba będzie sprasować jeszcze, no.
Czy uda mi się wyrzucić to wiaderko wam tam?
Już, już wystarczy, już wystarczy, już wystarczy. Teraz prasa,
Dobra, to...
Nie.
teraz prasa.
To wiaderko tu utknęło. O, dobra, mam je. O!
A, bo tu trzeba te drewienka.
Ta, sprasować.
Tak. No, Rocky, podskakuj, jak masz
No, Roki,
Kuźwa.
kabel! No, no.
kuźwa.
Ja pierdzielę, mylę klawisze, bo z Nintendo ja mam.
Ci zaraz dam Nintendo.
<laughs> Daj.
Let's go. Let's go, let's go, let's go. Dawaj, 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 dawaj.
Mylę A z B, kurka, rurka.
Azbest?
Azbest.
A, bo to trzeba podłączyć przecież, Jezu, głupi jestem.
No. A da
Dobra.
Mhm.
się dwa na raz?
Nie. Jeszcze dwa. Znaczy to i jeszcze jedno, dobra. Daj to tutaj. Już wystarczy, już wystarczy. No co ty?
Dobra.
What? Kto tutaj wrzucił?
Co?
No sklejkę
Ja.
Czy to samo się wrzuciło?
robię!
Nie wiem.
Samo się wrzuciło.
No i znowu się zbugowałem, nie mogę nic zrobić. No ja pierdzielę. Musicie lecieć z wiaderkiem.
Chucken! Nie opierdzielę. Ale po co? Co jeszcze mam zrobić?
No, jedną sklejkę trzeba zrobić.
Ej, czemu to się nie chce zrobić?
No bo to nie jest sklejka, gamoniu!
A, bo jest w wiórku, dobra. A co musimy? A, dobra.
No ja nie mogę nic zrobić, no lećcie.
U góry, u góry, u góry, u góry, u góry. O, to jest to, to jest to, to jest to. Tak, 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 tak. Wiaderko, wiaderko, Roki, wiaderko, Roki, wiaderko!
Aha!
Szybko!
Ja już laga mózgu dostałem, co z
Tak, aż
Ja też, ja też,
czym trzeba.
ginę.
ja też, ja też, ja też.
No, nie mogę umrzeć? What?
I teraz to do prasownicy. Dobra, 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 dobra.
Kuźwa, mogło być złoto.
No, nie ogarnęliśmy trochę.
A ja zrozumiałem, że trzeba te płyty zwykłe dawać.
Tak, ja tak samo, ja tak samo, ja tak samo.
No i... Kuźwa, 3 sekundy po!
Aaaa! Aaaa!
Aaaa!
<laughs>
Welp.
Masakra. Welp.
I ostatni poziom.
Też nie ogarnąłem. O, goddammit.
<laughs> Jezu, jak się miasto kończy. <laughs> Wiejski klimat.
Dobra.
Piach. Zajmę się
Dobra,
Betoniarka.
piachem.
To ja piach.
Betoniarka gdzieś tutaj.
Ja już mówię, że zajmę się piachem.
Dobra, to ja kłody. Gdzie są kłody, bo mi tu zakrywa. Tu są kłody.
To wam podłączę tu na razie. Coś jeszcze tutaj jest? Tu, prasownica.
No, nie odłączaj mi tego, tylko weź to.
Myk.
Dobra. Betoniarkę dam tutaj gdzieś.
Tak, tak, tak.
Mhm. Myk.
Wy się zajmijcie na razie tym. <clears throat> Okej.
Tak, tak, tak.
Ja wezmę wiaderko do tego. Spiaskowane jest? Spiaskowane. Dobra.
Spiaskowane.
To teraz cemencik.
Weź beton.
A, dobra, to masz tutaj, dobra.
Cemencik.
Czy ja już szkło robię?
Cyk. Podłączam. Nie, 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 zostaw ją, zostaw ją.
A, drewno trzeba jeszcze.
No, spierdzielaj mi z tym. I tu. Dobra, robi się. Wiadereczko masz? Masz, dobra.
To idź od razu po rzeczy.
Mhm.
Gdzie to się to piecze? Tu.
No.
Cyk. Water.
To ja szkło będę robił.
Dobra.
Weź to szkło, Rocky.
Idę, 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 idę już.
Poczekaj.
Nice.
Tu, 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 tu.
Water.
Idę po piach.
No i to wydaje się easy.
Cemencik.
W sensie bardziej ogarnięcie tu działamy.
A, cemencik już jest w środku, dobra. To tutaj ci przyniosę cemencik w razie W.
Ta.
Rzucę ci. Masz. Masz. <laughs>
O, dobra.
Myk, no.
No dawaj, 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 dawaj. Aha. Water.
I jeszcze jedno okno.
Cement. Piasek, piasek, piasek. A jeszcze tutaj dwa, dobra, czyli to potrzebujemy tu.
Piasek.
Wiaderko potrzebuję. Dobra.
Dobra.
Water.
Wstawiaj szkło.
Masz szkło?
Jezu, rzuciłeś, chłopie. Myślałem, że to się...
<laughs> Biorę, biorę to szkło, już zamontowałem. Puste
Dobra, ja ostatnie
Mhm.
wiaderko, puste wiaderko, puste wiaderko.
szkło już robię.
Klik. Biorę. No. No bierz to stąd! No bierz to stąd! Czemu nie mogę wziąć? Dobra. Gdzie to trzeba? Gdzie to trzeba?
Dobra, okno zrobione.
Tu.
Tutaj sprasować na dole.
Dobra.
Czy już tutaj piasek jest pod tym?
Tak, będzie ostatnie. Będzie ostatnie już.
A. Ej, ale easy.
Zobacz, co że... God damn, ale
No.
Easy.
robota! No kurwa.
Góra, rura. Ej, zróbmy na złoto.
Nie!
Nie chce mi się.
<laughs> Szybki strzał.
A szkoda.
Podobało się? Dodaj grę do listy życzeń. Dodamy to na pewno. Dobra, ludziska, zagraliśmy sobie w demo Bober Construction.
Yep.
Dajcie nam znać, jak wam się podobało. Fajna gierka.
Taki overcooked.
Naprawdę fajna gierka.
Trochę jak mój coworker is an idiot.
Mówiłem.
Z tym szkłem jak niesiesz.
Nie, overcooked najbardziej, po prostu.
I z tym bym się zgodził, Chucken. Tak. <laughs>
<laughs>
To tyle. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Nara!
Pa.
Nara.